Sejm przegłosował aż trzydzieści cztery ustawy w zaledwie cztery dni, a zmiany dotkną milionów Polaków. To jedno z najintensywniejszych posiedzeń w historii. Wprowadzono obowiązkowy krajowy system e-faktury od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Każda firma, niezależnie od wielkości, będzie musiała odbierać e-faktury. Działalność nierejestrowana zyska nowy kwartalny limit przychodów, a zasady milczącej zgody obejmą nowe obszary. Zmieniono także kartę nauczyciela, zniesiono tak zwane godziny czarnkowe, ułatwiono zatrudnianie specjalistów i zmieniono sposób oceniania nauczycieli. Ustawa mieszkaniowa wzbudziła gorące spory w koalicji. Część poprawek Polski dwa tysiące pięćdziesiąt przeszła dzięki głosom PiS i Konfederacji, co wywołało ostrą reakcję Donalda Tuska. Sejm przyjął też uproszczenia w zamówieniach publicznych i ułatwienia dla właścicieli aut w komunikacji z ubezpieczycielami. Pojawią się prostsze rachunki za prąd i koniec obowiązku pozwolenia na budowę dla większych instalacji fotowoltaicznych. Obniżono opłaty sądowe w sprawach cywilnych, wprowadzono więcej cyfryzacji i możliwość zdalnej pomocy prawnej. Banki łatwiej zamkną nieaktywne konta zmarłych, a spadkobiercy szybciej sprzedadzą odziedziczone mieszkania. Ustawy trafiły już na biurko prezydenta i czekają na podpis. A posłowie wrócą jeszcze przed zaprzysiężeniem nowego prezydenta Karola Nawrockiego.